Na dwóch nogach i czterech kołach. Robimy podróże.
Cała ta karaibska przygoda jest miejska, bardzo miejska, a więc i w tym europejskim zakątku na Karaibach zaczniemy w mieście w Pointe-Pitre na Gwadelupie, która jest zamorskim terytorium Francji. Gwadelupa słynie z produkcji ananasów, bananów, innych owoców tropikalnych, ale także rumu. Więc e, lokalne rynki, których jest tutaj co najmniej kilka, kolorowe, tętniące życiem, pełne produktów właśnie lokalnych, są normą w Ponte de Pitre. Ponte Pitre? W Pointe-Pitre. Pointe-Pitre to niezwykle kolorowe miasto, mnóstwo tu murali i e, takich miejskich dzieł sztuki. I o dziwo bardzo dobrze tu porusza się na wózku. Po tych głównych arteriach chodniki są równe i wygodne do jeżdżenia. No czasami trzeba zjechać na ulicę, ale i z tym można sobie poradzić. Jako że fryzura na mojej głowie już wymaga naprawy, da bardzo, bardzo długiego czasu, to trafiłem na Gwadelupie do fryzjera. Zobaczymy, co mi zrobią. No i nowy ja. Zawsze chciałem w podróży pójść do fryzjera i na Gwadelupie się udało. Panowie w zakładzie, bo byli sami panowie, bardzo mili. Odsunęli mi fotel, otworzyli szerzej drzwi. Wszystko kosztowało piętnaście euro, a wygląda to zupełnie inaczej niż w Polsce, bo żeby się obstrzyc, tak na przykład pięknie jak jestem obstrzyżony ja, z żelem na włosach nawet, wystylizowany, trzeba wybrać sobie ze ściany numerek fryzury, a jest ich tam a ze sto, i wtedy pan idealnie wie, jak należy delikwenta obciąć.
Robimy podróże.
Ten żółty kościół to główna kaplica, główna świątynia administracyjnej stolicy Gwadelupy. Jednak nie to jest w nim najciekawsze. Bardzo ciekawe w nim jest to, że ma konstrukcję stalową, a zaprojektował ją Gustav Eiffel, czyli ten pan, który stworzył wieżę Eiffla. Miała ona wytrzymać huragany, miała ona wytrzymać wszystkie naturalne kataklizmy i właśnie o to poproszono Gustawa przy projektowaniu konstrukcji dla tej świątyni. Mimo że Pointe-à-Pitre jest dość zniszczone, budynki są w większości zaniedbane, to te uliczki, którymi można tu pospacerować, szczególnie te boczne, wtedy na wózku jak jeździcie, to trzeba oczywiście jechać po ulicy, są niezwykle klimatyczne. To wszystko nadaje temu miejscu wyjątkowo fajny karaibski klimat. Na Gwadelupie setki lat temu żyli Indianie bardzo spokojnie i w zgodzie z naturą. Wszystko zmieniło się w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym trzecim, kiedy to podczas drugiej swojej wyprawy Krzysztof Kolumb zacumował tu statki, aby naczerpać słodkiej wody. To właśnie on wywołał początki kolonizacji i początki zmian w tym miejscu i tak naprawdę pozbycia się Indian. W późniejszych latach zastąpienia ich niewolnikami, którzy pracowali na tutejszych plantacjach. Gwadelupę w siedemnastym wieku zaczęli kolonizować na początku francuscy piraci, no a potem już po prostu Francuzi. Kolumb nazwał to miejsce Santa Maria na cześć swojego okrętu, którym wypłynął na pierwszą wyprawę w poszukiwaniu nowego przejścia do Azji. No i tak to jest, jak człowiek czegoś nie sprawdzi, a chce być mądry i zmyśli. Ta katedra, którą widzieliśmy wcześniej, to nie była oczywiście ta katedra. Niestety ta katedra, którą Gustav Eiffel projektował, której projektował szkielet, to znajduje się na takiej górze, że mnie powstrzymuje przed zobaczeniem jej z bliska. Bardzo chcieliśmy dojść do muzeum, które powstało w miejscu, gdzie kiedyś były plantacje, na których pracowali niewolnicy. Muzeum tak naprawdę obrazujące, jak to wszystko tutaj wyglądało i dlaczego było aż tak bardzo złe, bo było złe. Niestety tam nie dojdziemy, ponieważ spotkaliśmy miłego pana na ulicy, który powiedział nam, że Przechodzi się przez bardzo niebezpieczną dzielnicę pełną prostytucji i narkotyków i że sami we dwójkę to nie jest najlepszy pomysł, abyśmy właśnie w niedzielę, bo jest niedziela dzisiaj, się tam udali, ponieważ w niedzielę nie ma tu za dużo policji. Niestety darmowe statki, które dowożą turystów do muzeum, a także autobus, w niedzielę także nie kursuje. Więc stawiamy w tym wypadku akurat na bezpieczeństwo. Pewnie gdybyśmy się tego nie dowiedzieli, to byśmy tam poszli. Ale wiecie, jak to jest. Jak się człowiek dowie czegoś od lokalsa i on sam to odradza, to chyba warto go posłuchać. Kolejna karaibska wyspa Małych Antyli, kolejna miejska przechadzka. Samochody za mną świadczą o tym najlepiej. Czy Pointe-à-Pitre jest warte odwiedzenia? Chyba tak. Jest tutaj troszkę brudno czasami, troszkę zaniedbane budynki, ale klimacik tych ulic jest naprawdę bardzo fajny i jest tu dość bezpiecznie. My mieliśmy tylko jedną sytuację, w której poczuliśmy się niepewnie. No ale przecież wszędzie na świecie takie się zdarzają. Trzeba dbać o swoje bezpieczeństwo i ufać instynktowi.